Dzień dobry moi drodzy, witam Was w filmie makijażowym na moim kanale. Tak, wow! Od długiego czasu już takiego filmu na moim kanale nie było, wiem, że wiele z Was się stęskniło, ale już wyjaśniałam wiele razy, dlaczego tych filmów jest mniej. Zapraszam Was też na mój Instagram, gdzie często pojawiają się jakieś makijaże, trochę takie może bardziej kreatywne, jakieś kolorowe, no przeróżne, także zapraszam Was tam, jeśli chcecie więcej make-upu. A dzisiejszy film to będzie mój taki codzienny, wiosenny makijaż, o który bardzo często pytacie, czy to we vlogach, jak mam taki makijaż na sobie, czy na Instagramie, jak się pokazuję, rozmawiam, to pytacie właśnie o ten makijaż, czego użyłam, albo czy pokażę tutorial, bo jest to taki dosyć prosty makijaż, różne on formy też przybiera, natomiast przeważnie od dłuższego czasu właśnie w ten sposób się maluje. No i kolejna sprawa, też używam takich sprawdzonych, ulubionych kosmetyków, a że już dawno takiego update'u nie było, no to stwierdziłam, że nagram, także mam nadzieję, że Was zainteresuje. Jeśli chodzi o bazy pod makijaż, używam ich bardzo, bardzo sporadycznie. Raczej stawiam od długiego już czasu na dobrą pielęgnację i dobra pielęgnacja jest moją bazą też nawilżającą pod makijaż i taka mi wystarcza. Natomiast używam od w sumie jeszcze przed tym jak, nie, wtedy chyba jak nagrywałam film o minerałach, no to od tamtej pory zakochałam się w podkładach mineralnych marki Amilie. No i właśnie najczęściej codziennie po nie sięgam, no może nie codziennie, ale bardzo często, bo często też testuję coś nowego, natomiast zawsze jak chcę mieć taki sprawdzony, dzienny make-up, no to sięgam właśnie po te podkłady. I tutaj mam akurat podkład kryjący w odcieniu Cardamom, ale muszę oczywiście zakryć też dodatkowo cienie pod oczami, jakieś tam takie mocniejsze przebarwienie na skórze i do tego używam korektora, który kładę na czystą, wypielęgnowaną buzię na początek. I żeby tutaj nie zanudzać korektorem, który nadal uwielbiam z Too Faced, to ostatnio troszeczkę częściej sięgam po korektor z Hourglass. Nie znaczy to, że tamtego nie lubię, bo też go uwielbiam, natomiast to jest korektor o nazwie Vanish. Ja mam odcień Sepia, także to jest mój taki totalny faworyt na tą chwilę. Wszystko wklepuję oczywiście gąbeczką i Wam jeszcze tutaj pokażę, że mimo że nakładam ten korektor w ten sposób, to lubię sobie go tutaj przeciągnąć trochę w zewnętrznym kąciku do góry. To optycznie daje taki efekt liftingu lekkiego oka. Tym bardziej jeśli korektor jest troszeczkę jaśniejszy od koloru skóry. Mój jest zbliżony, natomiast nadal to jest taki właśnie efekt tutaj uniesienia tego kącika do góry. I zanim nałożę podkład mineralny, no to chcę utrwalić sobie korektor, ponieważ jak zostawię go na trochę czasu, no to on wchodzi mi w zmarszczki, w takie załamanie tutaj pod oczami.
A nie korektor, tylko puder pod oczy, którego użyję, to jest nowość marki Hean Satin Secret i używałam już go kilka razy, także mam już go, można powiedzieć, że przetestowanego. Natomiast ja tak lubię pudry Hean, że już im po prostu zwyczajnie ufam. To jest, już będę sobie tutaj nakładać, to jest nowa wersja, można powiedzieć, pudru Lightning Secret, który był taki z bardzo malutkimi drobinkami, które rozświetlały, a tutaj mamy właśnie taki efekt bardziej satynowy, bardziej taki gładki, bardziej wygładzający. Tamten też pięknie wygląda pod oczami, natomiast tutaj coś dla fanek może takiego bardziej satynowego efektu niż typowo rozświetlającego. No i teraz bezpośrednio już przechodzimy do podkładu. Dokładną taką instrukcję, można powiedzieć, jak nakładam te podkłady i test. Zobaczycie właśnie w tym filmie, możecie sobie odtworzyć ten, o którym mówiłam, w którym testowałam właśnie mineralne kosmetyki, jakiś czas temu się pojawił, a teraz już po prostu tylko Wam pokażę, że używam takiego pędzla również z Amilie, płaskiego flat topu, który idealnie się nadaje do nakładania podkładu mineralnego. I jeśli macie dobrze wypielęgnowaną buzię, to ten podkład pięknie się przykleja, nie potrzeba już tutaj używać bazy takiej jakiejś, do której ten podkład się dobrze przyklei, wystarczy właśnie pielęgnacja. I zanim zrobimy sobie mój ulubiony, a zarazem taki najdłuższy etap, który zajmuje mi najdłużej, najwięcej czasu, czyli brwi, no to ja sobie pryskam zawsze tą twarz, na której mam nałożony jednak pudrowy produkt, ponieważ podkład mineralny jest pudrowym produktem. Pryskam sobie mgiełką nawilżającą, aby to wszystko ładnie tak wnikło w skórę, chociaż naprawdę wygląda ten podkład bardzo, bardzo naturalnie, pięknie kryje, ale jednocześnie wygląda bardzo właśnie tak świeżo na skórze. Natomiast tak samo robię w przypadku używania mokrych produktów, czyli typowego płynnego podkładu i korektora. Wtedy pryskam sobie twarz przed nałożeniem pudrów, a do właśnie podkładu mineralnego nie używam już raczej pudru, chyba że chcę uzyskać jakiś konkretny efekt w danej partii twarzy, czyli nie wiem, potrzebuję rozświetlenia policzków, czy mam na to ochotę, czy mocniejszego zmatowienia nosa, ale raczej na co dzień tego nie robię. A mgiełka, której użyję, to będzie Huda Beauty Glow Coco, ale może to być naprawdę dowolna mgiełka. Ważne, żeby ona była taka bardziej nawilżająca niż tylko fiksująca, czy tam nawet matująca. Coś takiego nawilżająco, rozświetlającego. No i lecimy z brwiami. Tutaj mam kilka ulubionych produktów. Króluje, no niestety nie pokażę Wam nic nowego, króluje tutaj Precisely My Brow. Cały czas uwielbiam tą kredkę, natomiast jak mam ochotę na taką bardziej precyzyjną, albo jak chcę Wyrysować sobie tylko kredką włoski, no to sięgam po kredkę z Huda Beauty, to się nazywa BombBrows i powiem Wam, że jest świetna, bardzo precyzyjna, naprawdę w porównaniu nawet z Precisely, która jest precyzyjna i cienka, to jest jeszcze bardziej drobna końcóweczka, którą można wyrysować pięknie sobie włoski. Ale też moje ostatnie odkrycie to jest pisak do brwi z NYXa, Lift and Snatch. Tutaj akurat mam go w odcieniu Ash Brown i to jest po prostu taki mazak do brwi z bardzo cieniutką końcóweczką, jeszcze się upewniałam, ale tak, tutaj mamy pędzelek, który jest precyzyjny, nie rozlewa się nic z niego, naprawdę daje świetny efekt wyrysowanych takich włosków, także ja zazwyczaj maluję sobie brwi tutaj tak, większość brwi po prostu kredką, ale robię to też dosyć delikatnie. Zobaczycie to tutaj na przebitce, a następnie początek brwi delikatnie podkreślam tym pisakiem, chociaż czasami do jakiegoś konkretnego makijażu lubię sobie zrobić cały makijaż brwi tylko tym pisakiem i wtedy mamy taki efekt bardzo uniesionych, takich lekko krzaczastych mocniej brwi. I jak już brwi pomalowane, to używam albo mydełka z Lash Brow, albo ostatniego odkrycia, czegoś bardzo takiego podobnego, natomiast mam wrażenie, że troszkę lepiej, troszkę mocniej jeszcze utrwalającego od Lash Brow i to jest mydełko z Anastazji Brow Freeze. No ale powiem Wam, że też jestem ogromną fanką tego, także to jest taka trochę tańsza wersja, a tu trochę droższa wersja, natomiast obie są naprawdę świetne. W związku z tym, że na kanale już używałam Lash Brow, to dzisiaj użyję właśnie tego z Anastazji. Jest całkowicie przejroczyste, nie zostawię żadnych śladów w brwiach. I ja sobie nakładam taką szczoteczką to mydełko i wiem, że niektórzy na przykład najpierw używają mydełka, a później wypełniają brwi. I powiem Wam, że faktycznie trochę to mydło i pocieranie po brwiach ściera kredkę, ale tak delikatnie ja to robię, więc tak bardziej po włoskach niż po skórze mocno. I nie przeszkadza mi to, że lekko coś tam się zetrze, ponieważ mam wtedy jeszcze bardziej naturalny efekt. I jeszcze lubię sobie tak delikatnie palcem dotknąć, żeby jakby przykleić te włoski do skóry. Tutaj wiecie, na palcu zbyt dużo nie zostaje, praktycznie nic, czasami tam minimalnie coś widzę, a mam fajnie utrwaloną brew. No i zobaczcie, jaka jest różnica. Moim zdaniem bardzo duża i ja kocham ten efekt. Chociaż wiem, że nie będzie dla każdego, więc wtedy wystarczy jakimś żelem do brwi sobie utrwalić te włoski. I czas na oko. I tutaj ogólnie jeśli chodzi o ten makijaż, no to jest to taki makijaż, który wykonuję, kiedy mam czas, bo często zdarza się tak, że po prostu albo wychodzę bez makijażu, albo wychodzę w takiej wersji, albo tylko maluję jeszcze sobie rzęsy i wychodzę. Natomiast oczywiście wszystkie kroki, które Wam pokazuję, wykonuję wtedy, kiedy <laughs> mam na to czas, więc nakładam sobie bazę i robię taki bardzo szybki, lekki, wiosenny makijaż oka. Baza jest z P.Louise Czasami nawet pomijam bazę, żeby tak tylko sobie na szybko coś tam nałożyć, bo u mnie raczej te cienie się trzymają, no ale żeby jednak przedłużyć ich trwałość, jak mi się chce, albo jak właśnie mam chwilę, no to tą bazę nakładam taką bardzo niewielką ilość. I dwie moje ulubione palety cieni na co dzień to jest pierwsza Beloved, czy Beloved, jak kto woli, marki Mexmo i Angider jest po prostu cudna i ja teraz wiosną uwielbiam takie brzoskwiniowe lekko odcienie i tutaj mamy na przykład ten Peach It Up, który używam w załamaniu i ten Glow Up, który używam na powiekę ruchomą i to jest prawie że cały mój make-up. Natomiast ostatnio pokazywałam obie na Instagramie i prosiliście, żebym zrobiła makijaż dzienny herbacianą różą, którą też używam na co dzień. Właśnie na przemian ich używam przeważnie ostatnio. I to jest oczywiście paletka marki Glamshop we współpracy z Agnieszką Dim. I dzisiaj sobie jej użyjemy. Też piękne, neutralne odcienie. Na początek zmatowię sobie powiekę bawełnianą różą, czyli tak dosyć klasycznie tutaj z tym makijażem lecimy. Matowienie łuku brwiowego, a raczej miejsca pod łukiem brwiowym. Tutaj dalej, żeby później mi się wszystko ładnie, wszystkie granice rozblendowały. No i następnie sięgam po herbacianą różę, która jest takim ładnym brzoskwiniowym odcieniem. Jest to dosyć jasny brzoskwiniowy cień, którego jakoś tak bardzo mocno na powiece nie widać, jednak daje on odrobinkę takiej głębi i odrobinę też takiego właśnie wiosennego looku jak dla mnie. Często też nakładam sam błyszczący cień. Jak mi się spieszy, już nie robię tych kroków matowienia, czy tutaj tego zaznaczania załamania, bo ja tym cieniu, jak widzicie, po prostu jakoś tak <laughs> delikatnie zaznaczam załamanie, ale też powyżej załamania. Ten cień jest do tego stopnia delikatny i subtelny w swoim kolorze, że raczej sobie nim krzywdy czy plam nie zrobicie, więc jak widzicie, tak naprawdę na szybko to robię. No i teraz na środek powieki złota róża, czyli ten piękny złoty odcień. Jakoś tak bardzo dużo go nie nabieram, bardziej zależy mi na tym, żeby odrobinkę błysku tutaj nadać powiece. Jeśli chodzi o tą drugą paletkę Beloved, to tamten brzoskwiniowy jest trochę bardziej intensywny, trochę bardziej widoczny na powiece, więc tutaj zaznaczam, że wtedy ten makijaż jest troszkę bardziej intensywny, ale właśnie na co dzień teraz wiosną lubię taki no, subtelny look. I jeszcze od razu chciałam Wam polecić, jeśli macie ochotę na ładny, delikatny pigment, taki rozświetlający, który pięknie będzie wyglądał solo na powiece, to ja bardzo lubię Stardust marki Desi Cosmetics. Tutaj wspieram polskie marki, hashtag. I Desi naprawdę ma przepiękne pigmenty, również takie bardziej intensywne czy jakieś kolorowe. Natomiast ja uwielbiam ten Stardust, który cudnie wygląda jako takie iskierki na powiece.
Natomiast właśnie dzisiaj na paletce się skupiłam i jeszcze na dolną powiekę nałożę odrobinę również herbacianej róży. Głównie skupiam się tutaj na zewnętrznej części i delikatnie przeciągam do wewnątrz. No i czasami wykonuję kreskę po prostu eyelinerem, tak jak kiedyś klasycznie, ale zdecydowanie bardziej ostatnio lubię używać do tego cienia, więc używam cienia również z tej samej palety i będzie to piżmowa róża, czyli taki ciemnobrązowy odcień, taki głęboki, czekoladowy brąz i robię tą kreskę dosyć taką subtelną, dosyć delikatną, ale taką, żeby ona fajnie podkreśliła i wyciągnęła delikatnie oko. Czasami robię też tutaj taką delikatną kreseczkę w wewnętrznym kąciku, ale chyba dzisiaj się powstrzymam, żeby to był naprawdę taki w miarę <laughs> szybki makijaż. I od razu Wam pokażę, sięgnę sobie tutaj kredkę, ponieważ na linię wodną nakładam też na co dzień kredkę brązową, nie czarną, nie nudziakową, tylko brązową, która delikatnie właśnie podkreśla, mam wrażenie, to wyciągnięte kreską oko i daje taki subtelny, dzienny efekt cat eye. I ta kredka, której tutaj użyję, to będzie Miss Sporty, taka po prostu brązowa, zwykła kredka, ale ona fajnie wygląda na tej linii wodnej i rzeczywiście jest ją widać, bo niektóre kredki są na tyle twarde, że po prostu nie odbijają się tutaj na linii wodnej, a ta świetnie sobie daje radę. No i tuszujemy rzęsy i tutaj muszę zwrócić trochę honoru tuszowi z Benefitu, maskarze z Benefitu, ponieważ również właśnie w tym samym filmie z minerałami byłam taka nie do końca nim zachwycona, natomiast po jakimś czasie mam wrażenie, że on może lekko, wiecie, zgęstniał, nie jest aż tak wodnisty jak przy pierwszym użyciu i teraz sprawdza mi się świetnie, po prostu go <laughs> uwielbiam i jest to tusz They're Real Magnet, czyli ta magnetyczna wersja. Natomiast z drogeryjnych tuszy uwielbiam, ale to uwielbiam TikTokowy, szałowy, wiralowy tusz z Maybelline, czyli Sky High z tej serii Sensational, Lash Sensational. No po prostu oba są genialne, natomiast tutaj już prawie, że nic nie mam, także już nie daje takiego efektu jak wcześniej, ale mówię Wam, że to jest mój ulubiony na tą chwilę tusz, zaraz obok tego i tego właśnie użyję dzisiaj. I tutaj mamy silikonową szczoteczkę, która oprócz tego właśnie, że sam tusz daje radę, no to ona fajnie rozdziela te rzęsy, one nie są sklejone, ale są pięknie podkreślone. No ale ogólnie też muszę przyznać, że urosły mi rzęsy, bo od długiego czasu już używam odżywki, także na co dzień też nie czuję takiej potrzeby jak wcześniej, aby przyklejać sztuczne, także dzisiaj też ich nie będę przyklejała. Zobaczcie od razu, jak inaczej oko wygląda, jest takie pięknie otwarte, no cudnie to wygląda, naprawdę uwielbiam ten tusz, chociaż lubię z nim zaszaleć, jak na przykład przy tym oku, gdzie trochę Aż za dużo nałożyłam tego tuszu <laughs> i delikatnie mi się posklejały gdzieniegdzie rzęsy, ale nadal jestem bardzo zadowolona z efektu i przechodzimy do wykończenia twarzy. I tutaj taki produkt w kompakcie, można powiedzieć kompaktowy, ponieważ mamy 3 w jednym i to jest taki stary, ale jary kosmetyk, który na nowo można powiedzieć, że odkryłam niedawno i jest to trio z Golden Rose o nazwie Nude Look, z tej serii Nude Look i tutaj mamy bronzer, rozświetlacz i róż wypiekane i wszystkich trzech zazwyczaj używam. Jak mam czas, podkreślam, czasami używam na przykład tylko bronzera albo tylko rozświetlacza i generalnie ten rozświetlacz nakładam też w wewnętrzny kącik oka. Zazwyczaj nakładam właśnie ten rozświetlacz, który akurat tego dnia używam, a że przeważnie używam właśnie tego z tej paletki, można powiedzieć. No to również ląduje w wewnętrznym kąciku dla rozświetlenia. I w ogóle te produkty są świetne, ponieważ swoją, po pierwsze formułą są tak delikatnie rozświetlające, natomiast bez drobinek, no to jeszcze są niesamowicie wydajne, ponieważ ja naprawdę od bardzo dawna używam tego produktu. Może nie na co dzień, bo na początku lubiłam, ale nie używałam aż tak namiętnie jak teraz, ale naprawdę bardzo często po niego sięgałam i w ogóle tutaj nawet nie widać, żeby cokolwiek się zużyło. Także dobra, teraz zacznę już sobie nakładać. Jedyny minus no to właśnie czasami coś tam mi się pomiesza jedno z drugim, tutaj nie do końca można sobie tak łatwo wydobyć jeden z trzech, ale uważnie da się to zrobić. Także wiecie, ocieplam twarz jak zwykle i ten bronzer ma piękny właśnie taki ciepły odcień, ale on nie jest ani pomarańczowy, ani jakiś taki rudy, no cudny, taki trochę mleczny, trochę może jeszcze bardziej ciepły niż typowo mleczny. Czółko. <laughs> Oczywiście jak już ocieplamy, to trzeba ocieplić całą twarz. Odrobinę również na nos, na brodę, lekko zjeżdżam też tutaj na szyję. No i jeśli chodzi o róż, to jest taki bardzo ładny koralowy odcień, czyli taki, który pasuje, mam wrażenie, że każdemu, naprawdę do każdego typu urody. Tym bardziej dlatego ta paletka jest tak fajnie użytkowa, no bo mamy tutaj odcienie, które naprawdę podpasują chyba każdemu. No i wyglądają niesamowicie zdrowo. No i zobaczcie ten cudny szampański rozświetlacz. Piękna tafla. Jak mam ochotę na bardzo delikatny, subtelny efekt, to nakładam odrobinkę, a jak na mocniejszy, no to trochę więcej.
No i zostały usta i tutaj też w zależności od tego, gdzie wychodzę, no bo wiadomo, jak muszę wyjść gdzieś, gdzie będę miała maseczkę na ustach, no to tylko jakiś balsam nakładam. Ale jak wiem, że będę mogła sobie <laughs> trochę pochodzić w tych ustach i nie przykleją mi się do maseczki, no to albo nakładam pomadkę My Matte Lip Ink, moją ukochaną, numer 02 z Golden Rose, już Wam ją pokazywałam i zanudzałam wiele razy, ale do tej pory jest moją ulubioną, nic jej nie przebiło. Albo nakładam błyszczyk Lifter Gloss z Maybelline, to też jest mój ulubieniec na co dzień, albo łączę te produkty, więc może je połączę tutaj na potrzeby tego filmu, ale solo wyglądają równie cudownie. I na koniec dla utrwalenia już tylko pryskam twarz jakimś fikserem, moje ulubione Morphe rozświetlający wersja Luminous albo The Professional Super Setter z Benefitu. Może ten teraz, bo w sumie ten z Morphe używam częściej, to tak dla odmiany ten. Daje taką świetną mgiełkę, która w ogóle nie zostawia kropel na twarzy, dlatego też bardzo go lubię. No i to by było na tyle. Tak wygląda skończony makijaż, bardzo świeży, bardzo dziewczęcy i w normalnych warunkach, <laughs> kiedy go wykonuję, nie gadając, nie ustawiając nic i tak dalej, no to robię go naprawdę szybko. Ale tak jak mówię, czasami pomijam niektóre kroki, pomijam na przykład konturowanie twarzy, czy tam ocieplanie, rozświetlacz, róż, bronzer, pomijam czasami usta, no różne rzeczy, tak? W zależności od tego, ile mam na to czasu. Natomiast to jest mój ulubiony makijaż i myślę, że taki właśnie idealny, dziewczęcy, na wiosnę, świeżo wygląda. Brwi to jest chyba mój ulubiony element, no wyglądają po prostu cudnie. Odkąd zaczęłam właśnie robić brwi na mydło, to nie wiem, czy kiedyś się odzwyczaję. No cudnie to wygląda, więc lubię nawet na to poświęcić więcej czasu kosztem, nie wiem, makijażu oka czy wykończeniem twarzy, bo po prostu tak bardzo mi się podoba ten efekt. Także dziękuję Wam bardzo już za oglądanie. Napiszcie mi, jaki element w makijażu jest dla Was taki typowo wiosenny. Chyba trochę może, jakbym miała wybierać, pierwsze co mi przychodzi do głowy to róż. Taki wiecie, właśnie koralowo-brzoskwiniowy róż. No to trochę tak to może się kojarzyć. Natomiast nie jest to mój taki typowy must have wiosennego makijażu. Może byłby to jakiś fajny kolor na ustach, natomiast no teraz myślę, że mało kto z nas robi jakiś taki mocniejszy kolor na ustach z wiadomych przyczyn. Ale dobra, nie będę już tu się rozgadywać. Kciuk do góry, jeśli film się podobał i widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Pa, pa!
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.